Siema, z tej strony Karyol i witam was w drugim odcinku z serii Komputerowy Świat Czołgów. W tym odcinku Maus, czyli 10. tier niemiecki ciężki. No to tak, najpierw krótkie porównanie. W porównanie z czołgiem ciężkim amerykańskim T-110E5. Wytrzymałości Maus ma, jak widać, no dość sporo więcej. Jest dużo cięższy. Ma większą moc silnika, ale mniejszą prędkość maksymalną, no przez masę zapewne. Dużo wolniej się obraca, ma mniejszy pancerz kadłuba, lecz większy wieży, no i kątowanie płyt pancernych, jak zresztą widać, jest bardzo fajne. Pomaga w odbijaniu pocisków. Co do uzbrojenia, to przygotowałem sobie jeszcze działo z T-110E5, a więc tak, jest podobnego kalibru, więc można ładnie porównać. Szybkostrzelność jest większa w T-110 i większa jest w nim penetracja, ale większe uszkodzenia ma Maus. Ma mniejszą celność, dłużej celuje, no i więc jak widać wychodzi pod większością względów to działo jednak gorzej. No tylko większe obrażenia zadaje. No ale teraz koniec tego sprawdzenia danych, teraz czas na sprawdzenie w bitwie. No dobra. No oni też widzę mają Mausa. I 2 i 7. Mamy trudnych przeciwników. O i jeszcze niszczarka. 183. No, czołg ciężki. Zdobycie bazy, no to nie będzie takie proste. No zresztą jak widać, wykonuję te misje osobiste na Stuga 4 i tam rzekłbym, że niezbyt takie na razie. Bo widziałem, że wielu ludzi już tam zdobyło Stuga, szczególnie tych właśnie tych, co więcej grają to. Bo jak inaczej. Najciężej może być z czołgami lekkimi, chyba że 1390. Albo czymś niższym. Bo to chociaż widziałem, że Faja robił ósemkami lekkimi. Konto premium mi się niedawno skończyło, więc teraz będzie nieźle tracił.
Jezu. Dobra. A już skaucik przyleciał. No, dwa skauciki, no. Plutonik scoutów. Jak można było już zauważyć, zmieniłem klan. Chociaż nie nazwałbym tego, jest to, można powiedzieć, coś w stylu połączenia klanów. Zaproponowali nam ludzie z tego klanu, żebyśmy połączyli nasze klany, ponieważ w naszym klanie nie szło nam jakoś super. I jak najbardziej byłem za i od teraz jestem w tym klanie. W tym klanie gramy dużo więcej CW i CW jest w formie treningu. Jako tako w tym klanie najbardziej liczą się twierdze. To jest dla nich najważniejsze i moim zdaniem to też jest najważniejsze, bo na twierdzach o wiele łatwiej zarobić niż na CW jednak. No jak to kurde w bok? No dobra, teraz by się przydało ustawić odpowiednio, ponieważ dolna blacha jest bardzo czuła. Z przodu dolna blacha to jest jedyny czuły punkt z przodu Mausa. Nikt się raczej nie powinien mnie przebić z przodu. Najprędzej właśnie w dolną blachę. Dlatego jak się jedzie Mausem, to trzeba wykorzystywać to, że ma wieżę z tyłu i próbować się albo kątować, albo po prostu jakoś próbować ukryć dolną blachę. O kurde, Maus. A WT ładnie wykorzystuje wieżyczkę tylną i się tyłem wystawia. Szybciej może się dzięki temu wycofywać. O kurde, się tutaj trochę zjeżdża. Ja nie wiem, jak tam za bardzo pomóc tamtym. Nie będę tutaj zjeżdżał tak. No kurde, ale zlagowało. Dalej postaram się oczywiście robić taki krótki filmik jak ten pierwszy był, no bo długo nie nagrywałem z tej serii. Sorry za to, ale po prostu miałem tam małą odchętę od grania w WOTA, chciałem zagrać też w inne gry. Kurde, niszczarka. I przez to nie grałem po prostu przez jakiś czas w WOTA i teraz wróciłem, więc postanowiłem, że zacznę z powrotem nagrywać. Bo to jeden film z serii to trochę mało. O kurde. Objeżdżają nas. No ja nie wiem, jak go namierzyć, a on mnie wycelował. Kurde, no i Maus mnie objechał. No nie. Kurde. Tak to nie będzie. Przydałaby się drobna pomoc. Ale coś czuję, że sobie tu nie poradzimy. O, pięknie, pięknie, pięknie.
No to teraz będzie twarda walka. Nie wiem, czy gdzieś tutaj powinno chyba wejść, ale nie jestem pewien. Nie próbowałem jeszcze. W ten sposób nie wlazło. On będzie próbował ISA 7 rąbnąć. Pięknie. Gdzie pancerz się go pozbył? A, to potem kazał mi się cofnąć. Dobra. No nie no. Wieża Mausa mi zasłania teraz. No ale nie przebiją mnie. Nie, w przód wieży nie powinni dać rady. Jak już to w kadłub.
Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
Nie widzą kadłuba, to nie przebiją. Proste. O kurde, arta. A i niestety czołg jest bardzo wolny i obraca się dość długo. Przez co jest łatwym łupem dla artylerii.
Częściowo naprawiony. Poprawiła się widoczność.
Ludzie grający artylerią będą w ciebie celować, jak jedziesz tym czołgiem. Ale dobra. W zdobyciu bazy. No nie, tak to się nie uda. Nie widzę tego jakoś. T49, ten fajny kurde. Z tą 152 to powinien sobie ładnie radzić. Chociaż z odległości znowu będzie miał problem z trafieniem i pewnie i z penetracją. Ale jak szybki, to powinien dać radę spokojnie objechać przeciwnika. A obrażenia są wysokie. O, prota! Au. Dał rady w bok, to nie miał problemu raczej. Z tego działa. No i potężny Maus zmienił się w kupę żelastwa. A, cały czas nią był zresztą. Więc zmienił się w kupę złomu bardziej. A, to ten sobie poradzi jednym strzałem, powinien zdjąć tartę. Nie trafił. I arta zdarła go jednym strzałem. O kurde. Zwiadowca? No dobra.
Nie poszło zbyt ładnie, no i jak widzicie minus 9000 kredytów na premium bym zarobił. Niewiele, <laughs> ale by zarobił. W końcu to dziesiątka to wychodzi drogo amunicja i naprawa. Może spróbowałbym jeszcze jedną bitwę. Może się w drugiej bitwie bardziej poszczęści i będzie lepsza bitwa. No jakoś tego już nie widzę po tym. No mapa mi nie podeszła. Chociaż to jeszcze zależy z której strony. No jeszcze jest czas. Kurde. Chyba że wysepką. To chyba jedyna dobra droga teraz. O nie no. What the fuck is to? O, może być ciężko. O, ten jest twardy. No. Nie zdążyłem. Ej, żaruba. Nie przebiję go, nie ma szans.
Nawet nie strzelili w niego. A, się głupio ustawił koleś. No, odsłoniłby mi tę setę. Wjechałbym chętnie tam, gdzie on teraz stoi, ale nie mam za bardzo jak. Ciebie go tu.
Tym go nie pokonamy.
No to będzie ciężko. Jeszcze cienko trafiłem. Bo go raczej nie przebiję, bo skąd to... O! O, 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 o. Się głupio ustawił. No nie, zdążyłem. Kiepsko strzeliłem. Arta? O, z drugiej strony oberwaliśmy.
To musiało boleć.
Nie da rady, kurde. Trafiłem na dwie sety. Gorzej już chyba nie mogłem trafić. Dobra, ja się tutaj nie będę z nim bawił. Do góry z tym 128 zaraz tu zjedzie. Nie chcę, żeby się na mnie od góry rzucił. Dobra, jak ma tylko strzelać do moich, to nie strzela tam. A masz! Ajajaj, przyblokował mnie.
To musiał poczuć.
Gdzie to? Kurde, już z drugiej strony przyjechali. To nawet Maus takiego strzału nie wytrzyma.
To musiał poczuć.
He, seta dostała swojego. A ci mi na tyle wieży zrykosztowali. Obiekta mógłbym rozwalić.
Oberwaliśmy z wozu!
A już ich było sporo za dużo. Przecież nieźle uszkadzani byli tego. Te dwa obiekty były mocno uszkodzone i Jagdtiger nieźle oberwał. O, i zostały nam dwie arty.
No to znowu nie zrobiłem furory, ale jak się potrafi dobrze ustawić i się trafi w dobrą mapę, to można się ładnie ustawić mausem i jak się skontujesz odpowiednio, to jest ciężki do przebicia i wtedy można naprawdę sporo zrobić. A nie tak jak... Kurde. No teraz to dużo nie narobiłem. 1400 obrażeń. Tylko 3 przebicia. Jeden raz pudłowałem. Ale uszkodzenia zablokowane przez pancerz 2800, więc prawie drugie tyle wytrzymałości oberwałem. Więc jak widać twardy jest. Co do, tak a propos, od razu bym wspomniał o tym, misji osobistych. No to mi to idzie jak na razie, no tak jak mówiłem, na czołgach lekkich kiepsko. Najlepiej idzie na średnich i na ciężkich mniej, ale no osobiście mi się najtrudniej robi średnie. Co do właśnie nagród, bym powiedział bardziej. Stug 4 to będzie taki Stug 3 bardziej, no taki bardzo podobny do Stuga 3G. Tylko z tego co porównywałem go sobie, teraz nie będę tego... A dobra, nawet tylko mam. Ale z tego co patrzyłem, tam to działo w Stugu 3G będzie lepsze, to ostatnie. Będzie miał trochę mniej wytrzymałości, a poza tym chyba no jest szybszy, szybciej się obraca. Identycznie opancerzony, nie, ale z tyłu lepiej opancerzony. No i działo to najlepsze będzie lepsze, więc Stug 3G nawet będzie lepszy od Stuga 4 jest. T28 Koncept. No to będzie ciężko do czegokolwiek porównać. No działo będzie miał podobne pewnie do T25AT. No i pewnie ogólnie myślę, że będzie mniej więcej równie dobry może być. No, pancerz ma niezły, 203 mm. No ale T55 no to niemiecki T54. Więc pewnie będzie bardzo podobny. Nie wiem, nie grałem T54, ale podobno jest bardzo dobrym czołgiem, więc obstawiam, że ten też będzie bardzo dobrym czołgiem. No, jak na czołg średni oczywiście ma dobry pancerz, tak jak T54 na wieży ma 200 mm z przodu, no na kadłubie trochę gorzej. No i jest szybki, bo to w końcu czołg średni. Uzbrojony jest no w to samo działo, tylko wersję niemiecką. No i wygląda tam, z wyglądu się dużo też nie różni. A obiekt 260 to będzie miał pewnie podobne działo do... No tutaj się problem kurde pojawia.
Gdzie on jest? ISA 4 pewnie. No ma mniej wytrzymałości. Jest no praktycznie równie ciężki. Ma dużo większą moc silnika. Więc powinien być, no i jest szybszy, no i jest bardzo szybki, straszliwie szybki jak na czołg ciężki 10 tieru. Przy masie 60 ton, 60 km na godzinę, no to jest bardzo ładna prędkość. Obraca się, no podobnie bardzo do ISA 4 prędkość obrotu. Pancerz ma dużo lepszy, nie, na wieży to on będzie nietykalny. 350 mm pancerza na wieży? No, będzie ciężki. Uszkodzenia też ma większe od ISA 4, więc armata jest lepsza, penetracja też jest lepsza, szybkostrzelność ciutkę gorsza, szybciej obraca wieżę, no ten czołg będzie, wygląda na to, że będzie dużo lepszy od ISA 4. Szybszy, lepiej uzbrojony, lepiej opancerzony. No ale zobaczymy, jak zdobędziemy. No myślę, że będzie ciężko, biorąc pod uwagę, jakie tam misje będą. Patrząc na to, jakie misje są już przy Stugu, to myślę, że będzie ciężko. Na przykład tutaj mamy, kurde... Chociaż tu jest nawet nie najgorzej. No, chociaż nie jest to takie znowuż jakieś... Ale gdzieś tu było takie... Przy artyleriach jest jakie... O, tu jest dość trudne właśnie. Na przykład przy... Tu na przykład najlepszy gracz w swojej drużynie pod względem zadanych uszkodzeń. No to to nie będzie takie proste. Więc już przy tym są dość trudne niektóre misje, co dopiero będzie przy obiekcie. Ale to zanim dojdziemy do obiekta, będzie trzeba dużo się nagrać, więc życzę powodzenia w wykonywaniu misji osobistych. No, jak już pokazywałem, mówiłem, mi to jakoś na razie niezbyt idzie, bo stanąłem na tych i ciężko mi jakoś idzie wykonywanie następnych. Widziałem, że tam już te Faja i w ogóle jego kumple to już tam Stuga 4 mają od jakiegoś czasu, więc im idzie to o wiele lepiej. No, pewnie może dlatego, że są lepszymi graczami, dłużej grają i możliwe, że mają do tego lepsze czołgi. No i to by było na tyle z tego odcinka. Do następnego odcinka Komputerowego Świata Czołgów. Na razie.